W środę tuż po godzinie 20 załoga pogotowia ratunkowego przetransportowała dwuletnią dziewczynkę na szpitalny oddział ratunkowy w Gorzowie Wielkopolskim. Dziewczynka ta miała bardzo poważne obrażenia głowy. Do tej sprawy zatrzymaliśmy jej 29-letnią matkę, która w organizmie miała 0,25 promila alkoholu oraz jej o 3 lata młodszego konkubenta, który w organizmie miał ponad promil.
Zarzuty dotyczą dwóch przestępstw. Jedno to pobicie, spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu małoletniego dziecka w postaci choroby realnie zagrażającej życiu. Natomiast drugi zarzut dotyczy fizycznego i psychicznego znęcania się nad małoletnią dziewczynką. Zarzut dotyczy okresu od 20 listopada 2016 roku do momentu zatrzymania. Podejrzany nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów. Przesłankami zastosowania aresztu jest z jednej strony grożąca kara, a z drugiej też obawa matactwa. To wszystko dzieje się w kręgu rodzinnym, stąd też, żeby uniknąć uzgadniania jakichś wersji przebiegu zdarzeń, prokurator złożył wniosek o zastosowanie izolacyjnego środka zapobiegawczego.